W gołębniku panowało napięcie. Dziś pierwszy wspólny trening przed lotami. To miała być próba siły, szybkości i marzeń.
<laughs> Kto pierwszy wróci do domu, zostaje królem dachu.
<laughs> Mówię wam, zostanie po mnie tylko cień.
To moja szansa. Dziś pokażę, że jestem gotów. Byle tylko wrócić cało.
Młode gołębie wzbiły się w powietrze jak strzały wypuszczone z łuku. Ciaprotto czuł pęd powietrza, radość i coś jeszcze. Cel. Chciał być pierwszy. Wśród szumu liści rozległ się przeraźliwy pisk. Ciaprotto zatrzepotał skrzydłami. Spojrzał w dół. Coś leżało pod drzewem. Coś pstrokatego.
Bryzia? Bryzia!
Z dołu unosił się cień. Jastrząb zniknął, ale ślad po nim pozostał. Ciaprotto zszedł w dół ostrożnie, ale bez zawahania. Bryzia leżała pod krzakiem. Drżała. Jej skrzydło było skaleczone.
Próbowałam. Nie zdążyłam. Jestem tu. Teraz już nic ci nie grozi. Nie zostawię cię.
Ciaprotto rozłożył skrzydła. Delikatnie pomógł Bryzi wznieść się razem. Nie był już szybki, nie był już pierwszy, ale był potrzebny.
Dziękuję. Bez ciebie bym nie wróciła.
Gdy wylądowali, inne gołębie już siedziały na półkach. Mazak patrzył uważnie. Grzmisiu i Piorunek zamilkli.
O, o, on zawrócił?
O, przecież mógł być pierwszy.
A został najważniejszy. Ciaprotto siedział cicho przy Bryzi. Nie oczekiwał pochwał. Po prostu był.
Kiedyś ja też ci pomogę. Obiecuję. <laughs> Na tym polega latanie razem.
Pomoc nie zawsze jest łatwa. Czasem trzeba zwolnić, zawrócić, zrezygnować z pierwszego miejsca. Ale to wtedy skrzydła nabierają prawdziwej wartości.